Cześć widzowie, dzisiaj nauczymy się trochę podstaw hobby horsingu i też się Wam niektóre rzeczy przydadzą do prawdziwych koni. Zacznijmy sobie od sprzętu. Takie, co się zakłada na pysk konia, to jest ogłowie. To ogłowie, które akurat pokazuję, ma tutaj te kółeczka metalowe, to jest wędzidło. To tutaj pod grzywą to jest naczółek, a to jest nachrapnik. Skoro chodzi o wodze, to wodze wyglądają tak. Ja polecam do skoków na hobby horsie używać krótszych wodzy, a do ujeżdżenia dłuższych. Tak wyglądają kantary, ale ja kantary sama robiłam. I teraz pokażę, jak się prezentują na moich horsiakach. Kantary powinny być luźno założone, tak żeby na przykład, no żeby też nie były za ciasne, bo mogą się robić na tej mince różne takie odciski. Minka to jest ten materiał, z czego są hobby horsy zrobione. Kolejna część sprzętu, no to jest kordeo. Tak wygląda kordeo. Kordeo może być albo zaplecione, albo po prostu ze zwykłego sznurka. Tak się prezentuje to kordeo na frydze. Mamy jeszcze uwiąz. Tak się prezentuje.